To już nie są tylko wizje i projekty, to fakty. Pozyskiwanie energii elektrycznej staje się dzięki fuzji jądrowej aż tysiąckrotnie wydajniejsze niż za pomocą paneli słonecznych, turbin wiatrowych czy nawet klasycznych reaktorów atomowych. Dziś zapraszam Was do świata, gdzie budujemy na Ziemi własne słońce. Miejsce, które zmieni sposób, w jaki ludzkość zasila swoją przyszłość. Dowiedzcie się, jak powstaje ITER, największy reaktor fuzyjny w historii i dlaczego to właśnie fuzja jądrowa jest kluczem do czystej, nieograniczonej energii dla całego świata. Obejrzyjcie cały materiał i podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach.
To tutaj budują największy na świecie reaktor do fuzji jądrowej. Obecnie znajduje się w hali montażowej Międzynarodowego Eksperymentalnego Reaktora Termonuklearnego na południu Francji. A tu za mną, tam, gdzie naukowcy i inżynierowie pracują nad odtworzeniem tego, co dzieje się wewnątrz Słońca. Teraz to jest o wiele więcej niż tylko kolejny projekt energetyczny, to jest eksperyment naukowy wart dwadzieścia dwa miliardy dolarów. Między całym szeregiem narodów, które łączą siły, aby spróbować zmienić sposób, w jaki generujemy energię na tej planecie.
Misja ITER, stworzyć nowe źródło energii wolne od węgla, jest pilna. Globalne zużycie energii podwoi do dwa tysiące pięćdziesiątego roku, a my musimy drastycznie ograniczyć nasze zużycie paliw kopalnych. Niektórzy naukowcy mają nadzieję, że kontrolowana fuzja jądrowa może być świętym gralem energii, ale jest pewien haczyk. Jak na razie żaden reaktor nie był w stanie wyprodukować więcej energii poprzez fuzję jądrową niż zużywa. ITER ma na celu być pierwszym, a jeśli się uda, może dosłownie zmienić świat.
Fuzja jądrowa, energia, która napędza bombę wodorową i słońce. Czy to może być garnek złota czekający na końcu tęczy, aby dostarczyć energię, która jest tania, czysta i niewyczerpalna?
W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku sekretarz generalny Związku Radzieckiego Gorbaczow złożył propozycję prezydentowi U S A Ronaldowi Reaganowi, aby utworzyć międzynarodową koalicję do rozwijania energii z fuzji jądrowej w celach pokojowych. Rok później U E, Japonia, Związek Radziecki i P O M S U S A wszyscy zgodzili się zaprojektować obiekt do fuzji jądrowej o nazwie ITER. Dziś ten wysiłek rozrósł się, obejmując tysiące inżynierów i naukowców z trzydziestu pięciu krajów członkowskich.
Naukowcy planują użyć tego reaktora o masie dwudziestu trzy tysięcy ton, aby, mówiąc w prostych słowach, stworzyć małą gwiazdę. Tutaj na Ziemi, która następnie będzie używana do zasilania świata. Jeśli wydaje ci się, że to naprawdę wielka sprawa, to dlatego, że tak jest.
Reaktory jądrowe, które prawdopodobnie znasz, wykorzystują proces zwany rozszczepieniem, w którym atomy są rozdzielane, a energia jest uwalniana w postaci ciepła i promieniowania. To ten sam proces, który zasila te straszne bomby atomowe i elektrownie jądrowe, które mamy dzisiaj. Jest napędzany przez pierwiastki takie jak uran i pluton, które mogą być trudne do zdobycia i kończą jako niebezpieczne odpady nuklearne. Fuzja jądrowa natomiast to proces, w którym atomy są łączone przy użyciu pierwiastków, które są obficie dostępne na Ziemi. Jak izotopy wodoru, które można wydobyć z wody. Ciepło generowane przez reaktory fuzji jądrowej może być używane do produkcji pary, która może napędzać turbiny i generatory do wytwarzania energii elektrycznej. Gdy już to osiągniesz, masz praktycznie nieograniczone źródło energii bezemisyjnej, które nie zależy od tego, czy jest słonecznie, czy wietrznie. Problem polega na tym, że osiągnięcie wydajnej, skalowalnej fuzji jądrowej tutaj na Ziemi jest nadal bardzo trudne. Potrzebujesz maszyny, która wytrzyma temperatury dziesięć razy wyższe niż w jądrze Słońca i dwukrotnie większą siłę niż wymagana do wystrzelenia promu kosmicznego. To wszystko, co można powiedzieć, ta rzecz musi być naprawdę, naprawdę trwała. I tu wchodzą w grę szalone ilości betonu i inżynierii, które widzisz tutaj w akcji. Oto jak to będzie działać. Atomy wodoru są wstrzykiwane do tego naczynia próżniowego. Następnie włączany jest gigantyczny nadprzewodzący magnes wokół maszyny, a napięcie usuwa elektrony z ich atomów, tworząc coś, co nazywa się plazmą. To stan materii, który jest trochę jak gaz. Mam nadzieję, że nadal jesteś z nami. Ta plazma jest następnie podgrzewana do ekstremalnych temperatur sięgających sto pięćdziesiąt milionów stopni Celsjusza. Atomy następnie łączą się i uwalniają ogromny wybuch energii cieplnej w tym procesie. Ta reakcja jądrowa produkuje cztery razy więcej energii niż rozszczepienie jądra atomowego, cztery miliony razy więcej energii niż można uzyskać z spalania tej samej ilości węgla, ropy lub gazu. Tokamak ITER będzie największym i najpotężniejszym urządzeniem do fuzji na świecie, złożonym z miliona komponentów i dziesięciu milionów części. Te części są produkowane i montowane przez kraje członkowskie ITER, a następnie wysyłane tutaj na tę sto osiemdziesięciohektarową działkę we Francji. To trochę jak budowanie zestawu Lego, tylko dziesięć milionów razy bardziej skomplikowane.
Jestem Colette Ricketts i pracuję jako zastępca szefa Biura Kontroli Projektów organizacji ITER. Moim zadaniem jest upewnienie się, że wszystkie elementy potrzebne do złożenia zestawu Lego, jakim jest ITER, pojawiają się na czas, w odpowiednim kolorze, kształcie i czasie. Jestem mistrzem zestawu Lego.
Z tak wieloma ciężkimi komponentami potrzebnymi do budowy maszyny, sto cztery kilometry dróg zostały specjalnie zmodyfikowane w coś, co teraz jest znane jako trasa I T A.
Zbudowaliśmy mosty, poszerzyliśmy drogi, mamy konwoje policyjne, aby przetransportować nasze komponenty. To ogromne przedsięwzięcie, przemieścić komponent.
Wszystko trafia tutaj do ogromnej hali montażowej. Części są składane, a te ogromne dźwigi na suficie nad moją głową podnoszą je i przenoszą do reaktora.
W swojej istocie wciąż budujemy tę samą placówkę, którą budowaliśmy i którą wyobrażano sobie dekady temu. Ale oczywiście co tydzień coś się zmienia, ponieważ jesteśmy na globalnej platformie. Pandemie, Brexit, wybory polityczne. Więc wtedy zmieniamy harmonogram, przekształcamy nasz program. Większość czasu spędzam mówiąc, cóż, to był plan, ale nic nie idzie zgodnie z planem. I tak zamierzamy się dostosować.
Teraz jestem zadeklarowanym maniakiem budowlanym, a I T A naprawdę jest ostatecznym projektem budowlanym. Jeśli myślałeś, że nakłonienie jednego rządu krajowego do budowy infrastruktury jest trudne, spróbuj zrobić to z trzydziestu pięciu narodami, wszystkimi z różnymi językami, kulturami i praktykami budowlanymi. To dość nuklearny poziom współpracy projektowej, a narzędzia od Think Project pomagają to wszystko zrealizować.
Więc to jest zjednoczenie tych narodów, które uznają, że istnieje problem z warunkami środowiskowymi, uznają potencjał fuzji do rozwiązania problemu podstawowego obciążenia energetycznego. I teraz pracują razem w najbardziej niesamowity, współpracujący sposób. Myślę, że w głównej siedzibie ITER jest coś około czterdziestu pięciu języków ojczystych. To niesamowita rzecz.
Za całym betonem, magnesami i metalem stoi wiele różnych ludzi, którzy budują, transportują i montują miliony specjalistycznych części. I wszyscy ci różni ludzie, którzy przyczyniają się do I T A, potrzebują umów, aby otrzymać wynagrodzenie i upewnić się, że ich praca jest rozliczana. Think Project zarządza umowami dla prawie czterystu użytkowników w trzydziestu organizacjach i tych trzydziestu pięciu narodach. To nie jest najbardziej efektowna część projektu, ale to klej, który w pewnym sensie trzyma całość razem. Stawka dla ITER jest wysoka, a utrzymanie porządku niezbędne. Zainwestowano dużo pieniędzy i jest to kluczowy moment w naszej transformacji energetycznej, odchodząc od paliw kopalnych w kierunku źródeł odnawialnych. Ogromny projekt ma zostać uruchomiony po raz pierwszy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku z nadzieją na stworzenie plazmy. Ostatecznie celem jest stworzenie przynajmniej na kilka sekund tego, co naukowcy nazywają energią netto, gdzie produkowane jest więcej energii niż zużywane.
Gdy to małe zadanie zostanie wykonane, kolejnym wyzwaniem będzie faktyczne skierowanie energii wytworzonej przez fuzję do naszych istniejących sieci energetycznych. Ale to wciąż kwestia kilku dekad i prawdopodobnie zajmą się tym inne reaktory. ITER nie jest jedyną grupą próbującą wykorzystać moc fuzji jądrowej. Coraz większa liczba koalicji i prywatnych firm ściga się, aby dowiedzieć się, jak uczynić energię z fuzji komercyjnie opłacalną i konkurencyjną w stosunku do cen paliw kopalnych. Nowa ustawa infrastrukturalna U S A zawiera szereg postanowień dotyczących badań i produkcji energii jądrowej. Gdy ktoś złamie ten kod, komercyjnie skalowalna, bezwęglowa produkcja energii dramatycznie zmniejszyłaby zależność świata od paliw kopalnych. Ale to zajmie czas, a obniżenie kosztów energii odnawialnej może pomóc nam dotrzeć tam szybciej.
Możliwość przyszłości, która będzie dobra dla naszych dzieci i dzieci naszych dzieci z dobrym standardem życia, wymaga fuzji. Nie ma innego rozwiązania.
Stojąc tutaj w samym centrum tego reaktora, który dosłownie może zmienić świat, jest naprawdę potężnym przypomnieniem, jak duży wpływ może mieć przemysł budowlany. Nic z tego nie byłoby możliwe bez sektora, który tak wielu z Was codziennie pracuje, aby tworzyć. Miejsce, w którym obecnie stoję, w nadchodzących dekadach może być postrzegane jako miejsce narodzin nowego rodzaju energii na tej planecie. Nie jestem pewien, czy może być coś bardziej fascynującego. Ten film został zrealizowany dzięki Think Project, więcej informacji znajdziesz w linku poniżej. I jak zawsze, jeśli chcecie uzyskać więcej z kanału wideo o budownictwie, który zabiera Was do samego serca reaktora jądrowego, upewnijcie się, że subskrybujecie B jeden M.
Jeden milion komponentów, co najmniej dziesięć milionów części. ITER Tokamak to największy na świecie zestaw konstrukcyjny. Komponenty są produkowane przez każdego z członków w fabrykach w ich krajach i dostarczane do ITER. Ten system wkładu rzeczowego oznacza, że wszyscy uczestnicy uczą się budować reaktor fuzyjny. Japonia na przykład dostarcza dziewięć z dziewiętnastu cewek pola toroidalnego. Każda z nich waży prawie trzysta pięćdziesiąt ton, tyle co w pełni załadowany Boeing siedemset czterdzieści siedem. Centralny solenoid ITER. Wysoki magnes znajdujący się w centrum maszyny, osiemnaście metrów, jeden tysiąc ton, jest produkowany w Stanach Zjednoczonych. Korea dostarcza cztery z dziewięciu sektorów naczynia próżniowego. Dwa zostały już dostarczone. Unia Europejska, oprócz innych wkładów, jest odpowiedzialna za wszystkie budynki. Pięć sektorów naczynia próżniowego i pięć z sześciu magnesów pola peloidalnego. Rosja odpowiada za wiele systemów zasilania cewek, a także za najmniejszy magnes pola peloidalnego.
Największym wkładem Indii jest kriostat ITER, którego segmenty są produkowane w kraju, a następnie wysyłane do ITER i montowane na miejscu. Chiny produkują system zasilania magnesów, czyli ponad tysiąc sześćset ton sprzętu, aby dostarczać energię elektryczną i płyny kriogeniczne do magnesów. Te komponenty, jak i wiele innych, podróżują statkiem do francuskiego portu w Marsylii-Fos-sur-Mer. Następnie przemierzają drogi Prowansji, aby dotrzeć do ITER. Przez trzy lata prowadzono na dużą skalę pracę nad specjalną trasą, aby zapewnić, że największe i najcięższe komponenty ITER mogą być bezpiecznie dostarczone na miejsce ITER. Po dotarciu do ITER komponenty są albo przechowywane, albo przygotowywane do instalacji. Montaż maszyny ITER został oficjalnie rozpoczęty w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku w wirtualnej obecności prezydenta Francji oraz wysokiej rangi przedstawicieli każdego z członków ITER. Pod koniec pierwszej fazy montażu ITER wyprodukuje swoją pierwszą plazmę. Niektóre komponenty muszą być wstępnie zmontowane przed ich umieszczeniem w szybie tokamaka. Czasami wymaga to ustawienia ich w pozycji pionowej przy pomocy specjalnie zaprojektowanego narzędzia. Hala montażowa ITER jest wyposażona w suwnice mostowe, które mogą podnosić pięćset ton. To jest główne narzędzie do pozycjonowania komponentów w szybie tokamaka. Instalacja ostatniego głównego komponentu, pokrywy kriostatu, będzie oznaczać koniec montażu rdzenia maszyny i początek uruchamiania i eksploatacji.
Izotopy wodoru to deuter z jednym protonem i jednym neutronem oraz tryt z jednym protonem i dwoma neutronami. Zderzają się one z bardzo wysoką energią i temperaturą około sto pięćdziesiąt milionów stopni, co jest dziesięć razy wyższą temperaturą niż w centrum Słońca. I mogą się łączyć. Powstają więc pierwiastki helu i jeden neutron. To jest najważniejsza część reakcji, ponieważ neutron zawiera osiemdziesiąt procent całej energii reakcji fuzji.
W ciągu ostatnich dekad rozwoju dwa koncepty zasadniczo przetrwały ten darwinistyczny proces, a są to tokamak i stellarator. Oba mają wspólne to, że pole magnetyczne ma kształt pierścienia. Ale istnieją subtelne różnice między tokamakiem a stellarator, nie tylko w nazwie.
Teraz tokamak to rosyjskie słowo i zasadniczo oznacza po prostu pączek. To nie jest dokładnie to, co po rosyjsku oznacza pączek, ale tokamak to zasadniczo komora w kształcie pączka.
Tak więc tokamak to rosyjski akronim i oznacza po rosyjsku toroidalną komorę i magnesy. Jest to więc bardzo, bardzo proste i nie ma nic wspólnego z tomahawkiem. Nigdy, nigdy tego nie mylimy.
Okazuje się, że potrzebujemy silnych pól magnetycznych.
Tak więc faktycznie potrzebujemy dwóch rodzajów pola magnetycznego. Pierwsze występuje w czymś tym, co nazywamy kierunkiem toroidalnym, to podąża za kształtem torusa wokół. Ale to nie wystarczyłoby, aby utrzymać to całkowicie zamknięte. Więc to, co robimy, to faktycznie chcemy również pola magnetycznego w tym, co nazywamy kierunkiem poloidalnym. I to wprowadza pewien skręt.
Pierwszą rzeczą, którą robisz, jest opróżnienie tego naczynia próżniowego. Pompujesz je i pozbywasz się całego gazu w nim.
Następnie zaczynamy ładować nasz system magnetyczny wokół komory próżniowej.
Wprowadzasz niewielką ilość paliwa, około tyle co znaczek pocztowy, w kilku miejscach. Następnie włączasz solenoid, który znajduje się w środku tokamaka i to, dzięki magii fizyki, tworzy pole elektryczne w torusie. Gaz wodorowy, deuter i tryt zaczynają wirować wewnątrz tokamaka. Następnie nasz pierwszy system grzewczy włącza się i przekształca ten gaz w plazmę, a całość zaczyna wirować wokół tokamaka. Następnie używasz systemów grzewczych R F i innego systemu grzewczego, zwanego wiązką neutralną. Wystrzeliwujesz wiązki cząstek, co pozwala przejść z temperatury rzędu jeden do dziesięciu milionów stopni do stu do stu pięćdziesięciu milionów stopni.
A potem proces fuzji się rozpoczyna. Cząstki mogą zderzać się wystarczająco szybko, aby się połączyć, a następnie wytwarzają energię.
Wtedy zapalasz słońce wewnątrz swojej klatki.
Dotarłeś do końca tego odcinka? Brawo! Zainteresowała Cię ta tematyka i chcesz dowiedzieć się więcej? To świetnie. Podziel się swoją opinią w komentarzu. Ma to znaczenie. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i zostaw lajka. Pomożesz nam dotrzeć do większej społeczności. Widzimy się już niebawem z nowym materiałem. Serdecznie zapraszam.